Witajcie, ja jestem Danielus, to jest kolejny odcinek ze Space ZOK. No i co? Dobry łyk powietrza na start, z dedykacją dla Kasztana. Możemy kontynuować naszą rozgrywkę. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, gdzie skończyliśmy. Znaczy, pamiętam tylko, że już jesteśmy po bossie i gramy przeciwko tym kosmitom, którzy ewoluowali. I podejrzewam, że tam przeszliśmy chyba z parę leveli, coś w tym stylu. Tak więc kontynuujemy, tylko sprawdzę stan amunicji. Beznadziejny. Dobra, mam trochę tych tutaj żetonów, to sobie sprzedam, żeby mieć amunicję. Dobra. Mało. Dobra. No i dobra, możemy w takim razie kontynuować, myślę. Ogółem to się dowiedziałem od Dekruka, że jednak nie trzeba zabijać wszystkich kosmitów. To mnie bardzo to cieszy. Bo przynajmniej wiem, że można sobie, o, w dupę, speedrunować. I co tą gierkę. Ale czy ty... Jezus Maria. Byłoby fajnie, jakby se... Zdech. Dziękuję. Okej. Więc można trochę pospeedrunować gierkę. Nie trzeba wszystkich kosmitów zabijać, jednak będę starał się w miarę czyścić dla punktów. Ale dobrze wiedzieć, że nie trzeba. To jest bardzo przydatna informacja. Dobra. Chodźmy sobie tutaj. I zobaczmy, co tu mamy. O, amunicja laserowa, dzięki Bogu. Ten gówniak. Ja bym chciał, żebyś mnie proszę tutaj nie bił. Strasznie mi się nie podoba fakt, że oni są ulepszeni. To jest naprawdę nieprzyjemne. A, szczególnie ci. Jezus Maria, ci z włócznią są najgorsi. No i są najbardziej niebezpieczni swoją drogą. A no tak, on się rozpędza, zapomniałem. Jestem w dupie. Jezus Maria, strasznie ciężko jest się ich pozbyć. Masakra. Cóż, słyszałem, że już retrogracz.pl przeszedł całą grę. Zresztą widziałem też, że sporo odcinków wrzucił na YouTube'a. Więc jakby Speedrun z nim przegrałem. Jakkolwiek to nie brzmi. Może ciebie po prostu oleję. I to będzie rozsądne, tylko wrócę się po apteczkę. Tak więc no, przegrałem trochę speedrun z przechodzenia gry z retrograczem, bo mnie wyprzedził. Zachęcam do obejrzenia jego filmów. Ja osobiście oglądałem tylko jeden odcinek, bo nie chcę sobie spoilerować, co jest tak naprawdę w tej grze. Ale dla tych, którzy chcieliby, nie wiem, szybciej się dowiedzieć, no to możecie oglądać u retrogracza. Też nagrywa Space Zoka dwójkę, jedynkę zresztą też nagrywał. Więc jak ktoś chce zobaczyć, jak wyglądała jedynka, to u niego na kanale znajdziecie. Okay, mamy tą czerwoną kulę. Ile ona mi dawała punktów? Trochę. Nie chce mi się liczyć. W sensie miałem 50, a mam teraz 80, więc jakby to jest 30. Nie chcę tego zabijać. Okej. Po prostu jakby oni bolą, a ja... O. Nie. Ech, okay. Oni bolą, a ja jednak... No i sobie dostałem kupi ryj. Dobra. Tego łatwo gramy. No i dobra. Będę starał się więc nie zabijać wszystkich kosmitów, tylko tych, których będę definitywnie musiał, bo chcę po prostu przeoszczędzić i na amunicji, jak i na czasie tak naprawdę. No. A wiem, że ta gra w pewnym momencie jest trudna, więc no cóż, więc jednak szkoda mi, o ty dziadu. On tak może? Wiem, że ta gra jest w pewnych momentach trudna, a ja nie chcę, szczerze mówiąc. O, zbytnio tutaj chcę ginąć. Okej. No dobra, mamy kartę. To myślę, że się nie będę tam już wracał niepotrzebnie. Jak chciałem kartę, to mam kartę. To po prostu sobie pójdziemy już do tamtych drzwi, które były zablokowane. Coś tu jest ciekawego na dole? Nie. Okej. No to mamy tą kartę. Szczerze mam wątpliwości, czy powinienem ją użyć tu. No ale dobra.
Łe! Ma jakieś ulepszenie do shotguna. Jak ono działa? Ograniczone strzały ma, ale... Coś tu jest? Nie. W ogóle zauważam, że gra ma problemy nieco z FPS-ami. O kurde, ty. Ło! O, ale silny shotgun. O nie. Dobra. No z takim shotgunem to ja mógłbym zawsze grać. Imo, okej. Przejdźmy dalej. O! Zaraz, dlaczego jesteś tutaj zamknięta? Za niewinność, a co innego? Przecież jest inwazja kosmitów, powinnaś już dawno być stąd ewakuowana. Jak widzisz, pani kapitan jak zwykle o mnie zapomniała. To straszne, tym bardziej, że planuję autodestrukcję statku, by pozbyć się wszystkich kosmitów naraz. Aha, czyli jak zwykle moje szczęście. Dobra, nie ma czasu na wyjaśnienia, po prostu cię wypuszczę. Idź do hangaru, jeśli będziesz ostrożna, to kosmici cię nie złapią. Bez obaw będę jak ninja, nikt mnie nie zauważy. Ciekawe, kim jest ta postać. Powodzenia. Ciekawe, kim jest ta postać. Nie znam jej imienia. Okej. Kontynuujemy. Zatem. Chodźmy sobie może, no nie pójdziemy sobie na górę. Okej. To chodźmy sobie tu. A, no tak. Aż to się przyjemnie klika. Kupiłbym sobie nieco tego laserowego. Niestety jeszcze mam zwykłego shotguna. No chyba nie. Dobra, po prostu cię shotgunem. Znaczy, laserem. Okej. O. To jest taki. O, ciekawe. Okej. Okay. Że tu się platforma rusza, to... O, dałem radę wskoczyć. Okej, to jest trochę ciężkie. Dobra, dobra. Żeby wskoczyć w kolejną platformę. Nie chcę się cofać całkowicie. Proszę, daj mi platformę. Nie. Dobra.
Daję radę. A! Dałem radę. Co to było? Była chyba amunicja? Ulepszenie amunicji bojowej. A w jaki sposób jest ulepszenie? O! Mamy szybkostrzelność. Ej, super. Teraz będzie się opłacało jej używać. W sumie. Dobrze, pójdź sobie. Okej. My to musimy niestety tylko w taki sposób zabić. Chyba w końcu się będzie opłacało grać minigunem. Po prostu karabinem. Dobrze, że się tyle. Dzięki Bogu się tyle amunicji tej dostaje. Okej. Zginął sobie. Co jest na dole? Skąd wiesz, że to jest ten teleport, tak? Dobra, mamy to ogółem. Okay, teraz na górę sobie pójdziemy. Może być. Dobra, już nie może być. Dawaj, dawaj. Myślę, że się muszę pobawić trochę tym laserem. Mam niby tą atomówkę, ale chciałbym oszczędzać, bo jednak wyrzutnia rakiet jest trochę cenna. Imo jest cenna, więc chciałbym oszczędzić. Nie chciałbym się naprawdę wracać. Super. No akurat to level. No to byłoby trochę słabo, jakbym miał się wrócić.
Okej, ciekawe. Pójdźmy do pierwszego w takim razie teleportu. Nie no nie, chyba sobie żartujecie. Jezus Maria. Ciężka jest ta gra. Ha. Czyli na marne tutaj byłem. Dobra, po prostu... Naprawdę mi się nie chce tak... Okej, mam kartę tam. Okej, mamy kartę. I mnie kurwa szlag zaraz trafi, ja pierdolę. No po prostu mi daj tą kartę. Boże, nie mogę. Super. Złote K. Nie wiem, co to oznacza. Dziennik kapitański, Ja chcę to przeczytać, czyli będę musiał ich zabić. Chcę to przeczytać. Dziennik kapitański. Ta sekundnica znowu wydarła się na pokład mojego statku. Tym razem udawała pracownika i próbowała zbuntować załogę przeciwko mnie. Gdy ją odkryłam, to zaczęła podkładać miny plazmowe po pokładzie, a to już naraziło moją załogę. Całe szczęście szybko została złapana i niedługo wyląduje w więzieniu. Obawiam się, że to jest ta osoba, którą wypuściliśmy. Zresztą bardzo prawdopodobne. Aha, i teraz wracanie pod kurwa nie! No ja po prostu sobie wolę zginąć chyba. To będzie nawet wygodniejsze niż... Bo gram na łatwym poziomie trudności, to jednak mogę sobie pozwolić na takie skoki. Chyba K oznacza kosmitów. Okej. Niego się nie zbliża normalnie, no. Dobra. Potrzebuję tu double jumpa. To było w drugim, nie?
Okej. Wait. Czy oni wszyscy zginęli? Okej. Bardzo ciekawa ta łazienka, tak nie powiem. Dużo tak jakby... Nie, te kible są tak trochę ułożone jakby... <laughs> Chyba jakaś sala konferencyjna czy coś w tym stylu. Ciekawe. Dzięki. Double jump. Aha, tu. Dobra. Szlag mnie trafi. Dobra. Podziękuję. Trochę takie monotonne. A! Nie gadaj. No. Boże, mam. I super. Zgaduję, że gdzieś tu jest jeszcze jakaś jedna karta. Ale nie mam ochoty szukać teraz. Magazyn. O tak, super amunicja. Ja pieprzę. To ja rozumiem. Ja mam z tym rozpryskiem. O cię panie. Odwal się. Dobra. Muszę się cofnąć po mega shotguna, bo nie wyobrażam sobie przechodzić tego bez tego.
O! Nie wiem tak naprawdę, co ja to robię, nie? Ale bardzo przyjemne jest one-shotowanie kosmitów shotgunem. Ale go wywiało. No chyba co. Ugh! Dobra, to trochę potrwa. O, kurde. Jestem bogaty. A! Okej, jest dobrze. Nic tak nie mówię, ale kurde, po prostu cieszę się chwilą bycia finałowym bossem. Super sprawa. O, już mam zwykły shotgun. Okej. Jest tam następny poziom, ale ja bym tu jeszcze nie chciał. Super. Zgaduję, że gdzieś tu jest przycisk ukryty. Chciałbym spróbować go poszukać. Mówimy, to jest jakiś teleport.
Okej. A, to jest to. Magazyn 75% miejsca zajętego, towary, alkohol 60%, wyroby wędliniarskie 30%, ogórki konserwowe 10%. No tak, to jest trochę oczywiste, że większość procentów musi być alkohol. Mam przycisk. No i mamy super amunicję do shotguna. Oj tak. Szkoda, że to nie jest ulepszenie na stałe. Ale jestem przynajmniej bogaty teraz. Po tym levelu. Okej, myślę, że to będzie ostatni poziom, jaki sobie zrobimy. A jeszcze mam mega shotguna. Okej. No już nie mam akurat. Szkoda. Dobra. Dobra, bogactwo. Ty. Aha. Okej, już mi się skończyło niestety. Szkoda. Okej. Tam jest coś ciekawego. Nie. Okej. Nie w tą stronę. Daj mi po prostu atomówkę. Czy atomówkę RPG w sumie. Okej. W porządku, przejdę się. Dosyć nudny ten odcinek, bo za mało mówię, no ale kompletnie nie mam pojęcia, co mogę mówić. No może mogę powiedzieć to, że nagrywam to sam nawet nie mam pojęcia, w której godzinie, coś koło 19 znowu, tylko że tym razem już przed Sylwestrem, więc jakby tuż przed Nowym Rokiem. Pewnie film sobie w styczniu już. W końcu się 2021 kończy. No Jezu. W końcu się 2021 kończy i mam nadzieję, że następny rok będzie udany. Mam serio taką nadzieję. Zobaczymy, jak to będzie. Póki co jest ok.
O wow. To było emocjonujące trochę. No i otwieramy sobie przejście, ok. To mam napisane. Porada. Wydaj wszystkie zgromadzone ogniwa energetyczne na amunicję. O wow. Tu jesteśmy tak naprawdę przed bossem. Ale bossa sobie przejdziemy tak naprawdę już w następnym odcinku. Tak więc bardzo wam dziękuję za oglądanie. I widzimy się w kolejnym odcinku Space Zok.